Adrian. Znasz Julkę?
Nie ma tu Adriana.
Dobrze. To kto jest?
<laughs> Joker, kurwa!
Okej.
Katie Klapy.
To Joker, mam do ciebie pytanie w takim razie. Joker, mam do ciebie pytanie. Skoro nie ma Adriana, to kim jest Beatrice?
<laughs> Twoim starym.
Tak?
<laughs>
Czyli nie ma z nami żadnego syna kurwy. Okej. Także słuchaj, Adrian. Za to, co zrobiłeś, bo sprawa wyjdzie prędzej czy później, zostajesz zgnojony za wszystko. No, drynij sobie dzwonkiem. Ja po prostu powiem ci, Adrian, że ty zrób sobie rachunek sumienia. Zawsze, kiedy idziesz przed snem, zrób sobie rachunek sumienia, bo obiecuję ci, że jest to twoja ostatnia gala, na której walczysz. Bo za to, co wyjdzie, ludzie się mogą śmiać, okej, bo ludzie nie wiedzą, co to jest za materiał. Za to, co wyjdzie, za film, który wyjdzie materiał, to nie będzie tak, że cię po prostu wywalą z federacji.
To jest ten sam materiał, co puścić Amadi na Cezurę?
Tylko ty trafisz, nie. Tylko ty trafisz, kurwa, do więzienia za to, co zrobiłeś.
Tak?
Przypomnij sobie powiązania twoje na przykład z Michałem Gałą. Przypomnij sobie powiązania z Filipem Zabielskim. Przypomnij sobie powiązania z Łukaszem Wawrzyniakiem i Askiem. Przypomnij sobie o wszystkim. Śmiej się, Adrianku.
Natan, to ja się dopytam, bo to są bardzo poważne, wiesz, słowa.
To takie śmieszne.
Ty jesteś tego pewny, tak?
A wy słuchajcie, wy dalej wierzycie w to pierdolenie?
Wszystko mówię po prostu. Adrian, zapamiętaj to imię, bo będzie ci śniło po nocach.
I masz na to wszystko?
Julka.
<laughs> Ale ja wszystko wiem, że ty wypisywałeś do naszych, kurwa, byłych, głąbie.
Żebyś... Adrianku, do nikogo nie pisałem.
<laughs> Dzwoniłeś do wszystkich, kurwa, naszych znajomych i wypytywałeś się o mnie, gówno zjadzie.
Nie, Adrianku. Adrianku, nie znasz dnia ani godziny, czy to będzie jutro, czy to będzie pojutrze.
<laughs> Pamiętaj o tym, popatrz.